Można nagrywać.
Jesteśmy zawsze tam, gdzie nasz K S gra.
O, idą! Idą psy.
Chodźcie bliżej, kurwa, stańcie bliżej. Ej, panie, masz do państwa teraz.
Halo.
Aha, dobra.
Gaś. Dobra. On wybuchniesz, nie?
Dobra, zaczynamy.
A drugi gdzie?
Moja!
Jedyna miłość to Wiktoria! Ja ciągle wierzę w nią! Ona gra, wygrywa! Moja jedyna miłość to Wiktoria! Ja ciągle wierzę w nią! Ona gra, wygrywa! Jest, kurwa.
A ma się być dobra, ty, z boku sta.
Drogba!
Ma być
Ły! Mróweczki!
Zaraz.
Dobra, odpalaj.
Zadyma, kurwa.
Dobra, cześć.
Odpalać, ej, kto ma odpalać?
Bliżej, bliżej,
Ta, coś się... O ty
Mówiłem, że wybuchnie?
Coś ty, kurwa.
Dobra, odpalać po kolei, kto ma, kurwa. No, dawaj się
Palajcie, kurwa, te race.
Ale kurwa, stańcie jakoś równo, chuja. No, cztery odpalimy.
Nie, te granaty to jest lipa.
Ale chodźcie bliżej, ej. Chodźcie bliżej, bo kurwa jakoś to ma wyglądać. No chodźcie, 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 chodźcie do nas.
Przez zielony las i krzywały, cichuteńko tak.
Na jazdy my jeździmy, rabujemy i chodzimy, żadnej kurwie żyć nie damy, Wiktorię kochamy. Na wyjazdy my jeździmy, rabujemy i chodzimy, żadnej kurwie żyć nie damy, Wiktorię kochamy.
Głośniej, kurwa!
La, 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 la.
Tak,
Tak, to raz.
Jesteśmy
Mamy wam zrobić, mamy wam zrobić
Tu mi na kurtkę spadło.
No i kurwa miejscu to nie jest.
Sza la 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 la, kocham Wiktorię. Sza la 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 la. Kocham Wiktorię. Sza la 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 la, kocham Wiktorię. Sza la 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 la, kocham Wiktorię. Sza la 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 la.
Gdzie są kibice?
Frassati, gdzie są kibice? Gdzie są kibice? Frassati, gdzie są kibice? Gdzie są kibice? Frassati, gdzie są kibice? Gdzie są kibice? Frassati, gdzie są kibice? Zdradzimy cię, nigdy cię nie zdradzimy, bo my kochamy cię.
Gola! Gola! My chcemy
gola! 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 My chcemy gola!
Gola! Gola! My chcemy gola! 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 My chcemy gola!
My chcemy gola! Wiktorio, my chcemy gola! My chcemy gola! Wiktorio, my chcemy gola! My chcemy gola! Wiktorio, my chcemy gola!
Dawaj dalej! Ten bęben nie stygnie!
Grać na całego!
Do upadłego! Całego!
Kurwa. Upadłego! Grać na całego! I walczyć do upadłego!
Grać
Na całego! I walczyć do upadłego! Grać na całego! I walczyć do upadłego!
Jedni mu Wojta!
Gdzie są kurwy? Śpiewaj! Cichuteńko tak! Na wyjazdy my jeździmy, rabujemy i gwałcimy, żadnej kurwie żyć nie damy, Wiktorię kochamy. Sza la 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 la. My jeździmy, rabujemy i gwałcimy, żadnej kurwie żyć nie damy, Wiktorię kochamy. Sza la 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 la.
Brawo! Brawo wszyscy! Kurwa, brawo!
Gola! Strzelcie gola! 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 Gola!
Kurwa! Nie mogę, za mało piliśmy.
Jesteśmy zawsze tam, gdzie nasz K S gra! Ale alo, Wiktoria gol! Jesteśmy zawsze tam, gdzie nasz K S gra! Ale alo, Wiktoria gol! Kurwa, dajemy coś w pizdu.
Dałeś.